Piekę sernik, bo jutro przychodzą do nas znajomi na takie spotkanie świąteczne i jest to sernik w tartownicy. Spód jest gotowy, teraz zrobię masę. Jest to sernik z przepisu rozkosznego, sernik wart kradzieży, ale trochę tam jest pozmieniane, plus ja też mam inne proporcje, bo mam inną tartownicę, więc zobaczymy, jak wyjdzie.
I teraz robisz jakby tak. I całe to. Myślę, że spoko.
Spoko, no.
Że idealnie.
Wylewam całość. Dobra, 35 minut.
Mhm.
Sernik. Tarta sernikowa w zasadzie chyba jest już gotowa. Tak wygląda. I teraz zostawiam ją do wystudzenia, a później jeszcze do wystudzenia na 8 godzin w lodówce, więc będzie idealna na jutro, mam nadzieję.
Jest środa rano, twoja głowa była w kadrze. Jest środa rano, jesteśmy spakowani i idziemy na pociąg i jedziemy do Bielska. Więc do zobaczenia w Bielsku.
Dlaczego? Ale masz minę. Najbliższy rozkładowy postój stacja Pszczyna. Next train stop at Pszczyna Station. Przewidywany przyjazd do stacji Pszczyna nastąpi o godzinie 15:44. Expected arrival to Pszczyna Station at 16 to 4 p.m.
Oferujemy wybór świeżych sałat oraz dania dla wegetarian. Na mniejszy apetyt polecamy gorące frankfurterki, pożywne zupy i bogaty wybór kanapek.
Wyszliśmy właśnie z pociągu. Za mną są tory i czekamy na moją mamę, która po nas przyjedzie i później jedziemy coś zjeść. No i tam się do domu rozpakować i sobie zorganizować miejsce. Więc fajnie jest. Tu widać góry z daleka. Jest tyle.
Słuchajcie, jesteśmy już w Kętach, drugi dzień. Wczoraj cały dzień pracowałam, dzisiaj trochę też, ale już wolne mam, więc robimy zakupy, jakieś takie ostatnie prezenty, odbieramy paczkę z prezentami z paczkomatu i będziemy się przygotowywać do świąt. Dobra, odebrałam książki.
Ale trochę mało tego.
No ale ciężkie takie dość. Ej, czekaj, bo tu nie może być. A, to jest bardzo ciekawe, że nie da się zmienić głośności radia. <laughs> Okej, jednak to było głupie, bo tu jest radio, które się zmienia i tutaj wszystko działa, Boże. Już mi się zlasował mózg. A jesteśmy dopiero 2 dni tutaj. Nie wiem, jak się nazywa. Robimy na szybko makaron, bo jesteśmy głodni. Taki z pesto i z serami różnymi. O, ale tu zasypałaś. I co? <laughs> Zajmujesz cały kadr. <laughs>
Ja nie wiedziałem, że się nagrywa z tej strony. Powiedz, co robisz.
Przygotowuję lekcję z historii sztuki o malarstwie średniowiecznym.
A ja pokazuję, jak tutaj wyglądają zachody słońca. Za oknem. Wygląda to jak pocztówka.
Jest kolejny dzień rano i pakujemy teraz prezenty. I pokażę Wam, jak nam idzie, ale na szczęście tutaj jest dużo rzeczy do opakowania i różne jakieś takie papiery, torebki, tasiemki, więc mamy z czego wybierać.
Tak jest.
O, ale ładne. Michał zrobił. Chcesz też taki sznurek, czy nie?
Nie wiem.
Lepsza by była taka przekładka niż naklejka, no ale... Cześć, tak jak wspominałam na końcu ostatniego filmu, jeszcze przed wyjazdem na święta zdecydowałam się pójść na diagnozę na spektrum autyzmu. I bez zaskoczeń dla mnie, bo okazało się, że jestem w spektrum autyzmu. I skąd w ogóle wzięło się to, że postanowiłam pójść na diagnozę? No to tak naprawdę jakoś 2 lata temu, kiedy też coraz więcej zaczęło się mówić i zaczęło wychodzić publikacji na temat autyzmu u kobiet, Michał zwrócił mi na to uwagę, też jakby dużo, dużo czytał w tym temacie i powiedział mi, że <laughs> ja na pewno jestem w spektrum autyzmu. No i jakby ja byłam taka dość sceptyczna co do tego, że no jakby bardzo dużo też tych cech spektrum inne osoby też je mają, w sensie, że bardzo dużo osób je ma, że też jakby są, że kwestia na przykład przebodźcowania jest no totalnie cywilizacyjnym problemem i wszyscy zmagają się z tym.
Natomiast jakby później też to wyszło na temat mojego dzieciństwa i tego, jakim byłam dzieckiem. No i jednak ta dziwność czy dziwactwo wysuwa się zawsze na pierwszy plan jednak. No ale w każdym razie uznałam, że czas się zdiagnozować. Ja pisałam wcześniej do tego centrum autyzmu jeszcze rok temu, natomiast wtedy się nie zdecydowałam na tę diagnozę. I takim impulsem ostatecznym było dla mnie obejrzenie serialu Absolutni Debiutanci, gdzie w ogóle bardzo ten serial też polecam. To jest polski serial na Netflixie i główna bohaterka jest, jakby kończy liceum i zdaje do szkoły filmowej, no i właśnie ona jest w spektrum autyzmu. Jak oglądałam razem z Michałem ten serial, no to jakby bardzo, w sensie, że jeszcze nie miałam tak, żeby się tak bardzo utożsamiać z czyimiś zachowaniami, jeśli chodzi o film czy serial. I były też tak, na przykład takie sytuacje, że rozgrywa się jakaś scena i ja mówię do Michała, nie rozumiem, po czym ona mówi sekundę później w serialu, nie rozumiem. <laughs> I to było jakby już dla mnie takim chyba znakiem, że chyba nie wszyscy tak mają, że jakby, że to nie jest taka bohaterka, z którą wszyscy się utożsamiają. No bo jakby to jest wiele takich cech, które jednak no nie są fajne, w sensie, że jakby nie są cool. I no i jakby to już mnie tak utwierdziło, że dobra, że jakby zrobię to badanie, poddam się tej diagnozie jeszcze w tym roku, zapisałam się, poszłam razem z Michałem, który, bo też jakby ważne jest to, żeby bliska osoba też brała udział też w tym wywiadzie i to jest jakby taka część tego badania. On jakby wcześniej odpowiadał na pytania, ale później też poszedł ze mną tam. I no, łącznie to badanie trwało jakoś 3 godziny. I najpierw ja rozwiązywałam takie testy, które były z takiej książki i to były takie testy na metafory, na humor i jakby na dopasowywanie pewnych takich figuratywnych obrazków, ale też opisywanie obrazków. No i ja ogólnie jakby bardzo dobrze mi ten <laughs> test poszedł i byłam taka pewna, że to znaczy, że na pewno nie jestem w spektrum, bo no praktycznie na każde pytanie odpowiadałam dobrze. I <laughs> no to jakby później się okazało, że to było jakieś takie śmieszne, bo ja myślałam, że właśnie przez to, że tak super mi to poszło, no to na pewno nie jestem w spektrum, ale jednak się okazało, że To, że traktowałam to jako test i też jakby, no, że całe to badanie chodziło bardziej o obserwowanie moich reakcji i tego, w jaki sposób ja wybieram te odpowiedzi i że to nie jest w ogóle intuicyjne, tylko jest to na zasadzie bardzo analitycznego, w sensie na zasadzie analitycznego myślenia, eliminacji pewnych rzeczy i no po prostu to jest spektrum. Później był taki też długi wywiad, jeśli chodzi o to, jak funkcjonuje i jakby to było takie bardzo rozbudowane. No i finalnie ja już jakby, już koniec jest i ja tak czekam i myślę sobie, zaraz się dowiem, że nie <laughs> jestem w spektrum, po czym pani mówi, że we wszystkich badanych obszarach jest spektrum i jestem w spektrum, że to jakby jest oczywiste. I no i właśnie, jakby też jeszcze nie mam tych dokumentów, bo one przyjdą dopiero do mnie pocztą i tam będzie cały taki opis diagnostyczny, więc wtedy sobie też jakoś się lepiej z tym zapoznam na pewno i może nagram wtedy taki film na ten temat, ale nie jest to jakieś moje może zainteresowanie, bardziej zależało mi na tej świadomości i na wiedzy na ten temat, że po prostu są pewne rzeczy, które bardzo mi przeszkadzają i wynikają po prostu z tego, że jestem w spektrum, albo też są moje zachowania, które przeszkadzają innym ludziom, bo pewne takie kwestie zachowania, jakiejś kurtuazji, one są przeze mnie wyuczone, a nie są dla mnie jakby takie normalne, <laughs> że nie przychodzą naturalne i zrozumiałe, więc na przykład zdarza mi się, że obrażam kogoś, nie wiedząc o tym, że kogoś obrażam, nie mając takiej intencji.
Naturalne i zrozumiałe.
No i po prostu, że jakby mając tę świadomość, jestem w stanie też na przykład się wytłumaczyć z tego, z czego to wynika, że to nie jest brak kultury, ale też no po prostu chyba dla jakiegoś takiego lepszego zrozumienia siebie. No i zobaczymy, co dalej. No i to jest właśnie chyba mój temat na święta, więc jak ktoś w święta będzie mi zadawał niewygodne pytania, to będę mówić, jestem w spektrum autyzmu. I tyle. <laughs> Co myślisz? Aha, ogólnie też wszystkie osoby, którym powiedziałam o tym, nikt nie był zdziwiony jakoś specjalnie. Myślałam, że więc czekam na święta i zobaczymy, jak babcia i dziadek zareagują na to. Michał jeszcze przed tym badaniem też odpowiadał mailowo na pytania, których ja nie znałam i w sumie do teraz ich nie znam. Może byś mi powiedział, jakie to były pytania. I jakby wysłał, bardzo się przyłożył do tego i wysłał aż 9 stron A4 tych odpowiedzi, bo tych pytań było 70. Więc jakby też dzięki temu Na miejscu było mnie, w sensie, że ten wywiad był poświęcony przede wszystkim obserwacji mnie, no i jakby był to wywiad ze mną, plus te obserwacje Michała, no i oczywiście jakby też ten test, który...
Chociaż pani już od progu wiedziała, co jest 6.
Tak, później też się dowiedziałam o tym, że, bo ja oczywiście zapytałam, że jak to jest możliwe, skoro tak dobrze poszedł mi test. Pani powiedziała też, że wszystkie osoby w spektrum się pytają, jak im poszedł test, a że to nie o to chodzi. Ale też, że jakby to, że to badanie już się zaczęło od tego wejścia i że ja nie powiedziałam dzień dobry.
Nie powiedziałaś dzień dobry, tylko
Że poszłam na górę i w ogóle poszłam na górę, szukałam już tego pokoju, już tak się rozglądałam i tak dalej i że to już jakby jest jakieś takie,
nie podałaś jej ręki.
że nie podałam ręki też.
Nie było to ważne.
No, to też jakby wynikało z tego, że to była pierwsza taka sytuacja moja, że jakby są pewne... Ja bardzo dużo poznałam w trakcie swojego życia konwenansów i też je jakby przestrzegam. Może czasem to wychodzi jakoś kuriozalnie, że też zadaję jakieś takie <laughs> pytanie obiegowe, że tak się powinno robić, ale nie zawsze mi to wyjdzie i
No, w nowych sytuacjach często zapominasz o tym gdzieś.
że nowe sytuacje są takie, że jeszcze jakby nie mam tego takiego... Teraz sobie piję kawę. Później jeszcze będę może coś czytać. Michał montuje film na jutro. I ogólnie to życzę Wam dobrych świąt i odpoczynku. Chociaż to bywa trudne, ja na pewno nie odpocznę w święta, bo to jest jakieś takie gonienie po prostu i bardzo dużo jest ludzi i w ogóle i nie myślę nigdy o świętach w kontekście odpoczynku na pewno. Ale życzę Wam, żeby było miło, żeby było fajnie i wszystkiego najlepszego. <laughs> Trzymajcie się, dzięki, pa!